Jeśli zadajesz sobie pytania o sens życia, o to, po co w ogóle tu jesteś, jaki jest twój cel, jeśli kilkanaście lat temu totalnie porwała cię książka Sekret, która była światowym przebojem, jeśli rozwój duchowy jest dla ciebie bardzo ważny i nie bagatelizujesz go, jeśli wierzysz w moc pozytywnego myślenia, w prawo przyciągania, jeśli po prostu bardzo, ale to bardzo chcesz coś zmienić w swoim życiu, mam dla ciebie coś absolutnie wyjątkowego. Na polskim rynku wydawniczym właśnie ukazał się Największy Sekret. Bestsellerowa książka, która wydana w Polsce już kilka lat temu, wyprzedała się na pniu. To książka, która odpowiada na fundamentalne pytania na temat ludzkiej natury, tego, po co w zasadzie tu jesteśmy na tym świecie. I gwarantuję, że za sprawą pewnych konkretnych praktyk osiągniemy wszystko, o czym marzymy. Oczywiście możemy się nie zgadzać z ostatnią obietnicą. Nie ulega jednak wątpliwości, że Sekret Rhondy Byrne okazał się światowym hitem. Książki tej autorki wyprzedają się w sekundę. Jak to jest możliwe, że tyle osób jej uwierzyło, tyle osób spełnia swoje marzenia właśnie praktykując zalecenia autorki? Jeżeli jesteście tego ciekawi, jeżeli interesują Was egzystencjalne tematy, rozwój duchowy i samodoskonalenie, przeczytajcie Największy Sekret.